Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej posła Tomasza Nowaka oraz pana burmistrza Grzegorza Ciesielskiego, prezesa OSP w powiecie tureckim. Konferencja będzie poświęcona głównie zbliżającym się wyborom parlamentarnym. Panie pośle, oddaję głos.
Przedstawiam siebie w tej chwili jako lidera listy Koalicji Obywatelskiej do Sejmu 2019. Na drugim miejscu jest, zgodnie z ustaleniami, które zostały poczynione na szczeblu centralnym, koalicyjnymi ustaleniami, jest przedstawicielka Partii Zielonych Miłosława Stępień, na trzecim Paulina Hennig-Kloska z Nowoczesnej, posłanka z Gniezna, i na czwartej Artur Mokracki, zastępca burmistrza Wrześni. Oczekujemy w tej chwili ułożenia kolejności listy na najbliższym zarządzie regionu, który się odbędzie we wtorek, ale jednym z kandydatów bardzo istotnych, tureckich, jest pan burmistrz Grzegorz Ciesielski, któremu bardzo dziękuję za to, że przyjął zaproszenie na naszą listę. Uważam, że jest to znakomity samorządowiec. To, że się zdecydował na ten start, dowodzi tylko jednego: rangi i znaczenia dla naszej listy właśnie samorządowców. Tak więc, panie Grzegorzu, bardzo
Dziękuję bardzo. Ja na początek chciałem powiedzieć, że jestem bardzo zaszczycony tą propozycją. No i zdecydowałem się podjąć to wyzwanie w ramach Koalicji Obywatelskiej, oczywiście, bo nie należę do żadnej partii politycznej, to chciałem też podkreślić. Natomiast myślę, że moje samorządowe doświadczenie, ponad 24-letnie, 16-letnie na funkcji burmistrza, może przydać się w przyszłym Sejmie, zwłaszcza jeżeli chodzi o to, czy w jakim kierunku w tej chwili podążają kwestie związane z samorządem, obniżenie PIT-ów, zmniejszenie środków na oświatę. To są rzeczy, które są niezwykle istotne i ważne dla regionu. Generalnie ponowna centralizacja środków, która jakby powoduje to, że tu na dole samorządy mają ograniczone możliwości postępowania, działania, a przecież tu na dole wiemy najlepiej, na co środki wydawać i jak je wydawać i jak najbardziej po gospodarsku nimi zarządzać. A pomału rola może się sprowadzać do tego, że będziemy samorząd tylko wykonawcą decyzji odgórnych. Ale także chciałbym wykorzystać to swoje doświadczenie strażackie, które Towarzyszy mi przez cały czas, bo jestem szefem struktur powiatowych, działam też w strukturach wojewódzkich, znam potrzeby i problemy strażaków i bolączki i też te środki, które w tej chwili trafiają do straży, one są większe, one to cieszy, ale jednocześnie też nieco boli, bo coraz mniejszy wpływ jest na to, na co te środki strażacy mogą wykorzystać. Mam nadzieję, że moja osoba, jeżeli się znajdę w przyszłym Sejmie, będzie pomocna do tego, żeby wróciło to na właściwe tory.
Turek ma szansę na posła, bowiem liczymy, że jako Koalicja Obywatelska osiągniemy 3 do 4 mandatów.
Taką rzecz chciałem podkreślić, że na najbliższym zarządzie regionu we wtorek będę rekomendował, aby Grzegorz Ciesielski startował z piątej pozycji. Jestem po wstępnych takich uzgodnieniach z przewodniczącym regionu, że i są na to szanse. Niemniej zdaję sobie sprawę, że zawsze rozmowy o kolejności na listach są trudne i różnie się kończą. Niemniej ja pojadę na ten zarząd z twardą deklaracją, żeby Grzegorz startował z piątego miejsca. Co do drugiej osoby, we wtorek na zarządzie zaproponuję dwa nazwiska i wtedy zapadnie decyzja co do drugiej osoby startującej z naszej list. Także o tym nazwisku będę mógł powiedzieć po wtorkowym zarządzie regionu, czyli gdzieś w środę, w czwartek.